No często.
No właśnie, żeśmy weszli do tego, na podwórko.
Ja mówię, oczywiście, że nie miałem.
Bojowe, to nie.
Te samoloty co w muzeum też nie ten, tylko że proszę pana, takich kopuł jest bodajże dwie na świecie.
Taki ogrodzony maszt jakby, nie wiem z jakich to czasów ten maszt jest. Odciągi są pozrywane, ale takie słupki są betonowe takie. No tam trochę lat mogą mieć. Także coś tam też.
Mieli kiedyś na taki, to chyba na początku chyba, to podobno na taką nazwę Drugi Las. Chyba Bietlem, tak powiem. Tam chyba są ślady okopów, tam były jakieś pozycje włączone, ale drugi las to tak się nazywa z powodu właśnie, że tam było.
To tam się wieszania kiedyś dokładnie zwiedzili z panem Adamem i tam z Wojtkiem zdaje się. I to było widać. No właśnie dlatego to tak było. Żeby po prostu nie mogli podejść. Bo tu wiadomo, że tych górek jest bądź ile tutaj, nie? To już praktycznie domyśleni z tego.
Co tam na skarpie tego wału, na ostatnim.
Nie, na przykład tak jak tu jest fort, tak jak tamten dom, tu jest płasko, nie?
Koło drogi tam są. No.
Tak jak tamten dom, tak co kawałek komina widać, jest na przykład zbyt dół, nie?
No właśnie, no.
Czyli goście mogli do tamtego domu niepostrzeżenie podejść od dołu i tu sobie, nie? I tam właśnie robili taką pozycję, żeby...
No. No właśnie, nie, właśnie, bo ja widziałem, tam są takie pozostałości po jakimś szańcu.
Tak, to dokładnie po to, tak, dokładnie, tak,
No są szańce po prostu, no.
No, tam po drugiej stronie drogi, nie?
dokładnie.
To jest tamto.
Kopuły bojowe usunięto. Ile, panie Adamie? 4 czy 5? Raz, dwa, tam tak samo. Śmierdziało, nie? Po czym zaczęły się nowe przepisy, zrobili odpowiednie tam urządzenia, odwodnienia i przestało.
Byliście w Polsce?
Nie wolno, bez archiwum.
I tam...
No, no.
Oni tam człowieku sobie siedzą, mieszkają na dziko.
Po prostu muszę powiedzieć, że wszyscy uczestnicy wyprawy pomimo totalnych pokrzywy byli twardzi.
Gdzie gadali z tymi fortycami? Zobaczymy kiedyś. Chyba jakbyśmy mieli paczki papierosów, to byśmy załatwili to wejście. Gościu tak papierosy, papierosy chciał już. A my oczywiście już nikt nie mieli.
No właśnie.
To tych dział było tak dużo?
No jakby to było otwarte, to żołnierze by tu też pewnie dotarli.
I tu są też po pociskach, tu na dole.
Mhm.
Tylko już w betonie trochę głębiej wchodzili niż stali.
Fajne później zdjęcia porobił.
Idziemy, panie Adamie? No, tu są podstawy, to są podstawy pod ten, pod karabiny.
Aha.
Pod działko.
Ale szala.
A ja mam
Leżaczek.
Chyba mam latarkę.
Na co on strzelał? No, wzdłuż tego strzelał.
Kurde, z tych kamer. Tylko z wapienia.
Wzdłuż fortu strzelał.
To jest mocniejsza, idź tam.
Przepięknie.
Bo jest słabo.
No widzę. O, tutaj też pancerz widać.
Chyba światło.
To jest na amunicję. Układają sobie, a tu strzelają z tych okienek.
Tak?
Tak.
Żartuję. No.
Już dalej środkiem, bo tu coś jest? Nie.
Gdzie żółte?
To jest taka ręka.
To jest na ten, gdzie układanie amunicji.
Ale czysto jest, posprzątane jest.
Tak, ładnie widać. Najlepiej widać po tych niektórych fortach otwartych, jak ludzie są te wnęki właśnie na ścianach, które rozkręcają.
Jeszcze jedna.
To było wszystko przemyślane.
Tam są półki na działkach.
O,
Tak.
Łazienka.
I co?
Bo wcześniej nie słyszeli, bo ja byłem w piątek na dniu otwartym tam. Gdzieśmy byli na forcie.
Mhm.
No.
No. Kurczę, miałem iść, ale nie no.
Jakiegoś tam bzdury opowiadał po prostu profesor, to łeb mały. Dalej. Takie bzdury opowiadał. Dopiero jak powiedziałem tam ludziom, że takie dwie są, jedną zniszczyli, a druga została w Belgii, to dopiero goście mówi, że nie no, to jak, to trzeba było zachować i tak dalej. Profesor się do mnie już nie odzywał do końca. Tutaj były też do ryglowania, ale to nie widać tego i tu nie było.
O, tutaj też już pęknięcie przez skałę. To wszystko co białe to jest korozja betonu.
No.
I tu u góry jest
A tu, tutaj
O, kibelek chyba.
wentylacja, o.
no, taki do kanalizacja dokładnie.
I co?
Umywaleczka taka fajna i...
A to jest oryginalna wentylacja, czy nie?
No,
To już współczesnie zrobione.
Oryginalne, no na pewno tego nie, oczywiście, że oryginalne.
Tak?
Nikt tego nie przebijał.
to już nie chcieli.
Komin może zrobili, nadbudowali, ale to...
Aha, a to już...
Tu są jakieś wieszaki jeszcze.
Kominy się mogły rozsypać.
Fajnie.
Tu tak, tu nie było tych bo tu im przez kominy narzucali.
Nie wiem już.
No.
No i tu też na pewno był
O, buty też pęknięcie. Kurde, są tu takie podusze. Ładne, kurczę, proszę.
Jak się ustawi na statywie z
To człowieku każda, bo tu były te, komunikacja była.
Tutaj ostrożnie później, bo będzie zalany ogród, się przechodziło pod ziemią do fortu.
Były do No to spoko.
To jest otwierali na ładunku czegoś nie użył. Zajęcia.
To on jest nieruchomy, czyli taki jest. Coś takiego tu, ale to wszystko tak fajne. Szkoda, że pancerz. Nie no, teraz jakby zrobili w tym kraju, w Polsce, to na przykład by tak zrobili, że ta krata by była tu, czyli jakby zamknął, to bym zamontowali, by się okazało, że nie da otworzył, ta krata jest przejście. Tak by zrobili tak. Tak, bo tak wszystko teraz już nie robię z ludowego nadania, mniej lub bardziej robię. Albo by się to nie otwierało w ogóle, no różne, różne tam są opcje. Fajne. Tu było zdaje się okno z szybą, o ile się nie mylę, bo tutaj takie coś jest, nie?
I już.
Kurczę, szkoda, no jest strach trochę.
Tu jest woda, nie?
Tak, można tą latareczkę?
No jest.
Poświecę tam dalej. Drzwi są. No i tu jest to przejście tam. Zajebiste, no szkoda. No ale tak jest po kolana takie drzwi pancerne. Stropik. Kurde, może wpadnę.
No to by się przydało.
No i tu jest już to wejście zryglowane właśnie. Tu jest druga brama. Kurczę, nie jest tak głęboko wcale.